Dzień dobry, moi drodzy, ja stoję na tle budynku drukarni, drukarni, w której drukowany jest Król Myśli. Moja powieść, moja trylogia Król Myśli. Tak wygląda ta drukarnia. Ja przyjechałem tutaj dzisiaj specjalnie z samego rana, bo e, miałem dosyć dużą sprzedaż, brakuje mi e, książek, musieliśmy tak na szybko dodrukować e, pierwszy tom. E, już praktycznie złożyłem zamówienie na kolejne, na kolejne dodruki książek, bo sprzedaż jest fajna, sprzedaż idzie, ja się z tego bardzo cieszę i co najważniejsze, po raz pierwszy przyjechałem tutaj osobiście do tej drukarni, żeby książki odebrać. Poznałem człowieka, z którym zazwyczaj rozmawiam przez telefon, pana Tomka, którego gorąco pozdrawiam. Moi drodzy, to właśnie tu, tutaj Print Group drukowana jest powieść Król Myśli. A wy możecie ją kupić zaglądając, wchodząc na stronę księgarenka marfish kropka p l.